Kolejne dwa wersety. Czwarty rozdział. Nie cuda, nie wiara. Ten usłyszawszy, czyli ten królewski, że Jezus nadchodzi z tej Judei do tej Galilei, poszedł do niego i prosił, że zszedł i uleczył jego syna, miał bowiem umrzeć. Ten syn. Powiedział więc ten Jezus do niego, jeśli nie znaki i cuda zobaczycie, nie, nie uwierzycie. Tak? To pierwsze nie to jest takie bezwzględne nie, a te drugie nie to jest takie względne nie. Nigdzie nie znalazłem wytłumaczenia, dlaczego to jest dwa razy nie. No tutaj u paulistów tak dynamicznie wytłumaczyli, tak doprawdy, skoro dotarła do niego wiadomość. W Biblii tysiąclecia. Usłyszawszy, Jezus przybył do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił jego syna. Aby przyszedł. A tutaj, aby przyszedł. Poznańskiej, bo już konał, który był bliski śmierci w ekumenicznej, a bliski śmierci w Biblii pierwszego Kościoła. No właśnie, usłyszawszy, czyli był obdarzony zdolnością słyszenia, po prostu usłyszał, dowiedział się. Był również posłuszny temu, co usłyszał i poszedł. Bo słyszał o Jezusie, że dokonuje cudów, że ma moc. Zrozumiał i dostrzegł sens, że tylko Jezus może mu pomóc. Rozważył i zwrócił uwagę na to, co było powiedziane. Co zwrócił uwagę? Że Jezus nadchodzi z tej Gali- Judei do tej Galilei. Nadchodzi, czyli jest obecny. Staje się obecny, powraca. Nastaje, zbliża się do Galilei, czyli do Kany. I poszedł do niego. Umrzeć. Hmm. I do niego, czyli do Pana Jezusa, i prosił. Czyli dawał pytanie, zadał pytanie, stawiał pytanie, prosił, błagał i upraszał. Erotao. Czyli poszedł zapytać, żeby zszedł. Czyli zszedł w dół właśnie. Czyli Miał z nim zejść. On był z Kafarnaum, to było nad brzegiem jeziora. Czy to było niżej? Takie zejście, na przykład z Jerozolimy zawsze się schodziło w dół. A tutaj jest z Kany, gdzie Jezus przebywa obecnie i do, schodzi do, w dół do Kafarnaum. Chyba tak. Chyba trzeba było zejść w dół, albo z głębi kraju na wybrzeże. Kafarnaum było na wybrzeżu, Kana była na, w głębi kraju. Jezus musiał się dostosować, obniżyć styl. No nic z tego. I uleczył go, czyli prosi go o uleczenie. Pierwsze uleczenie w Ewangelii Jana. Iomai, czyli uzdrowić, leczyć, wyzwalać od błędów i grzechów, czyli zbawiać, pielęgnować i naprawiać. Czyli Pan Jezus uzdrawia. Miał bowiem umrzeć. To ciekawe słowo, bo miał zamiar umrzeć, ten syn. Miał zamiar coś zrobić, ale coś przysz-, to coś znaczy coś przyszłego, czyli zapowiadało się, że umrze. Zapewnie umrze. Umrzeć, czyli umrzeć, zginąć, zostać zabitym. O roślinach w Biblii uschnąć, w Nowym Testamencie i zgnić. O ziarnach, czyli apotesko. Apotnesko. Mhm. Umrzeć, zginąć. A jeżeli ziarno rzucone w ziemię nie obumrze. Mhm. To to samo słowo. I odpowiedział, powiedział Jezus do niego. Więc, powiedział więc Jezus do niego, jeśli nie znaki, jeśli nie znaki, czyli znak, ślad, trop, znak, cud, wydarzenie nadprzyrodzone, hasło, sygnał, czyli pewien pieczęć w pierścieniu, czy pewien znak, że Jezus jest tym, kim jest, czyli pewnego potwierdzenia, pewnego dowodu nie zobaczycie. I cudów, czyli cudo, zadziwiające, niezwykłe zjawisko. Czyli Jezusa Chrystusa miał potwierdzać niezwykłe, niespotykane, osobliwe zjawiska. Teraz zobaczycie, czyli widzieć, oglądać, dostrzegać. Czyli jeśli nie zobaczycie, nie doznacie, nie zaznacie, nie zobaczycie, nie będziecie oglądać. Nie zwróćcie uwagi, nie zauważycie.
Nie będziecie być pewni, czyli jeśli nie będziecie być pewni, to nie uwierzycie, a wiara to pewność. Jeśli nie zrozumiecie, jeśli nie będziecie pamiętać, jeśli nauczycie się, to nie uwierzycie. Jezus to stwierdza. Jezus stwierdza naszą naturę. Jeśli nie znaki i cuda nie zobaczycie, nie uwierzycie, nie poznacie, nie zrozumiecie, nie nauczycie się. Nie uwierzycie, czyli nie położycie w ufności, w prawdzie. Czyli nie, nie uznacie za prawdę, że Jezus jest Zbawicielem. W Samaryta- Samarii wystarczyło jedno słowo poznania takiej wiedzy, które Jezus miał o Samarytance. Tutaj tak, zawsze Jezus, Paweł pisze o Żydach, kiedy Żydzi żądają znaków, a Grecy mądrości, my głosimy Chrystusa ukrzyżowanego. Czyli oni chcą, Jezus mówi, jeśli wy nie zobaczycie znaków, czyli potwierdzenia i nadprzyrodzonych rzeczy, i osobliwości, nie po, będziecie mogli na mnie polegać. Nie powierzycie mi swojego życia. Nie położycie we mnie ufności. Nie uwierzycie po prostu we mnie jako Zbawiciela, że ja zbawiam ludzi. Również uzdrawiam. Udoskonalam ludzi. Naprawiam. Więc czytajcie Pismo Święte, bo ono ma moc naprawić, uzdrowić, uleczyć, zbawić.